Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do 40%. www.mt7.eu.
W dzisiejszym wydaniu rusza budowa Zakopianki na odcinku Skomielna Biała Chabówka. Obchody 170. rocznicy Powstania Chochołowskiego. Drugi charytatywny turniej hokejowy w Czarnym Dunajcu. Dobry wieczór. Jest wtorek, 23 lutego, Kazimiera Turkot. Rozpoczynamy wiadomości telewizji Podhale. Rozpoczęła się wycinka drzew w rejonie Skomielna Biała Chabówka, związana z budową nowego odcinka drogi S7. Jak wyglądają prace? Marcin Fijałek.
W ostatnim czasie mieszkańcy Skomielnej Białej oraz Rabki Zaborni muszą przyzwyczaić się do odgłosów pracujących toporów i pił łańcuchowych. Rozpoczęto wycinkę drzew związaną z inwestycją, jaką jest budowa nowej nitki zakopianki. Krajobraz w tym rejonie drastycznie się zmienia, odsłaniając szeroki na kilkadziesiąt metrów pas wykarczowanych drzew. Zarys nowej drogi S7 najwyraźniej można zaobserwować w rejonie Zbójnickiej. Odcinek, na którym prowadzone są roboty, ma połączyć Skomielnę Białą oraz Chabówkę. Budowa tego fragmentu drogi pochłonie około 615 milionów złotych. Przetarg na wykonanie inwestycji na tym odcinku wygrała włoska firma Salini Impregilo z Mediolanu. Budowa zakopianki w tym rejonie została podzielona na trzy odcinki: Lublin Naprawa, Naprawa Skomielna Biała wraz z budową tunelu i Skomielna Biała Chabówka. Jak informuje Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad, zakres prac na tym odcinku będzie obejmował budowę węzłów Skomielna Biała i Zabornia wraz z łącznicami oraz rondami, jak i serwisowymi odcinkami utrzymania drogi ekspresowej. Ponadto zbudowana zostanie droga krajowa nr 28, drogi krajowe nr 7 i 47. W rejonie Zbójnickiej powstanie najdłuższy wiadukt tej inwestycji o długości około 992 metrów. Podyktowane jest to dużym zróżnicowaniem w ukształtowaniu terenu.
Choć jeszcze trochę czasu minie, zanim inwestycja zostanie ukończona, to rozpoczęcie prac budowlanych może napawać optymizmem, zwłaszcza kierowców, którzy niejednokrotnie musieli spędzać dodatkowe godziny w samochodzie, stojąc na zakorkowanej Zakopiance.
W minioną niedzielę w Chochołowie odbyły się uroczystości 170. rocznicy Powstania Chochołowskiego. Aby uczcić tę rocznicę, zorganizowano cykl wydarzeń kulturalnych i sportowych. Więcej o obchodach Izabela Suska.
Uroczyste obchody 170. rocznicy Powstania Chochołowskiego mają na celu upamiętnienie zrywu górali przeciwko zaborcy austriackiemu. Uroczystości jubileuszowe rozpoczęła msza święta w miejscowym kościele. Po nabożeństwie na placu przykościelnym została odtworzona rekonstrukcja wydarzeń Powstania Chochołowskiego. Autorami tego widowiska jest Stanisław Apostoł i Adam Błaszczyk, którzy wcielili się w rolę księdza Józefa Leopolda Kmietowicza i Jana Kantego Andruśkiewicza. Pomimo niesprzyjających warunków pogodowych przedstawienie cieszyło się sporą liczbą widzów. Organizatorami obchodów jest gmina Czarny Dunajec, Sołectwo Chochołów oraz Muzeum Tatrzańskie w Zakopanem. Swoją obecnością na uroczystościach zaszczycił marszałek Sejmu Rzeczpospolitej Marek Kuchciński.
Nasze drogi do niepodległości w XIX i XX wieku przebiegały przez różne insurekcje, powstania zwycięskie, czasami niezwycięskie, wielkie wojny, ale zawsze każda z nich należała do wielkich symboli, dzięki którym budowaliśmy patriotyzm, dzięki którym nasza miłość do ojczyzny opierała się na przekonaniu, że niepodległość, miłość do ojczyzny, miłość do Polski, do starej, wielkiej Rzeczypospolitej musi opierać się na wolności.
Po występie liczne delegacje złożyły wieńce pod pomnikiem powstańców chochołowskich. Następnie goście przeszli do szkoły, gdzie ksiądz Michał Iwan zaprezentował swoją książkę pod tytułem Powstanie Chochołowskie – Prawda o przywódcy. Na zakończenie wystąpił zespół regionalny ze Słopnic.
W ubiegły weekend w Czarnym Dunajcu odbył się drugi charytatywny turniej hokejowy. Celem spotkania była zbiórka pieniędzy dla Sybiraków i kombatantów z Kresów Wschodnich. Zapraszam na materiał.
Charytatywny turniej hokejowy to inicjatywa drużyny wędrowniczej UPIA.
należących do Podhalańskiego Środowiska Harcerskiego Związku Harcerstwa Polskiego. Głównym celem meczu była zbiórka pieniędzy na szczytny cel. Wsparcie akcji Rodacy Bohaterom – Paczka dla kombatantów. Finansową pomoc otrzymają potrzebujący Sybirakowie i kombatanci z Kresów Wschodnich.
Generalnie harcerstwo daje super takie możliwości do robienia rzeczy, które no, przyjdą nam do głowy i nagle chcemy coś zrobić, coś chcemy sobie zorganizować, tak? Kiedyś sobie pomyśleliśmy na przykład, dokładnie to było w 2014 roku, żebyśmy chętnie sobie pojechali gdzieś na jakąś dłuższą wyprawę rowerową. No i stwierdziliśmy, że pojedziemy do Wrocławia z Nowego Targu. No to zaczęliśmy organizować wszystko tak, żeby faktycznie tam pojechać, tak? Wszystkie papierki, wszystkie przygotowania. No i w wakacje pojechaliśmy <laughs> 350 km z Nowego Targu do Wrocławia, gdzie na pewno nigdy się nie spodziewaliśmy, że coś takiego zrobimy. I na początku 2015 roku pojawił się też pomysł, żeby sobie pograć w hokeja, tak? Bo tak naprawdę mieszkamy w Nowym Targu, gdzie tutaj ten hokej cały czas jest i się przewija. Gdzieś tam chodzimy na te łyżwy, na ślizgawki, ale tak naprawdę praktycznie w ogóle nie gramy w tego hokeja, pewnie to jest fajna zabawa. Stwierdziliśmy, że skoro my się mamy dobrze bawić, to dlaczego nie możemy wesprzeć kogoś przy okazji, więc stwierdziliśmy, że będzie to charytatywny turniej. W zeszłym roku wspieraliśmy Nowotarską Chatkę. Tak się nam spodobało w zeszłym roku to wszystko, że stwierdziliśmy, że w tym roku również to robimy. Była już druga edycja, w tym roku wspieraliśmy akcję Rodacy Bohaterom, która z kolei właśnie pomaga Sybirakom i kombatantom na Kresach Wschodnich.
W rozgrywkach udział mogli wziąć wszyscy chętni, bez względu na posiadane umiejętności. Należało jedynie wcześniej zgłosić swoją drużynę. Także dla publiczności nieposiadającej sprzętu hokejowego przewidziano dodatkowe konkurencje. Wszystko zakończyło się rozdaniem nagród dla uczestników i osób, które wsparły mecz finansowo oraz robiły zdjęcia i gwarantowały opiekę medyczną.
Generalnie była masa, masa tych wszystkich wsparć z zewnątrz i myślę, że dzięki temu mogliśmy zrobić coś fajnego i mam nadzieję, że w przyszłym roku również jeszcze tych sponsorów, partnerów będzie więcej i uda się to zrobić na jeszcze wyższym poziomie, jeszcze więcej ludzi przyjdzie i jeszcze więcej pieniążków uda nam się zebrać na jakiś dobry cel.
Najważniejszym celem akcji Rodacy Bohaterom jest pamięć o tych, którzy walczyli za wolność naszej ojczyzny, ale z powodu różnych losów historycznych pozostali za wschodnią granicą.
To już wszystko w tym wydaniu. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału na YouTubie oraz lajkowania fanpage'a na Facebooku. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do 40%. www.mt7.eu.